Cześć, witam Was w nowym odcinku nowej serii, czy serii, to się za chwilę okaże. Jeśli się Wam spodoba ten format, to będę robił tego więcej. Czego? Odpowiadał na Wasze pytania, na Wasze częste pytania. Na przykład jednym z takich częstych pytań jest, jaki samochód wybrać, jaki samochód kupić. Dziś skupimy się na samochodach nowych, na wyborze nowego samochodu, a jeśli ten format chwyci, być może w następnym odcinku odpowiem, jak kupić samochód używany. Kilka podstawowych założeń. 5 punktów. Tak, 5 punktów Wam przedstawię. Ogólne założenia. Po co kupujesz samochód? Czyli czy kupujesz ten samochód po to, żeby nim jeździć do pracy, czy po to, żeby jeździć nim na wakacje, czy to ma być samochód taki w miarę uniwersalny. Z tym uniwersalnym jest najgorzej, bo zwykle jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale miej to z tyłu głowy. Dla kogo kupujesz ten samochód? Czy kupujesz ten samochód dla siebie, czy kupujesz ten samochód dla partnera, partnerki, a być może dziecka, które właśnie dorasta, które właśnie zrobiło prawo jazdy. To już jest takie starsze dziecko, ale kto wie, może i dla takiego dziecka kupujesz samochód. Kolejna istotna rzecz to jakie funkcje ma ten samochód spełniać, czyli jakie będzie robił przebiegi, jakie będą cele podróży, czy na przykład w tym samochodzie będziesz coś woził. Tak, specjalnie przywiozłem dziś rower, nie żebym miał zamiar na nim jeździć. Zresztą zauważycie być może, że ten rower jest brudny, paskudny i ma nawet kierownicę jakoś tak w tym takim dziwną stronę obróconą, ale to dlatego, że ja na tym rowerze nie jeżdżę, bo ja jeżdżę na co dzień takim samochodem i ten rower, no dobrze, jeszcze raz go podnieśmy, no nie, on się tu nie zmieści. On powinien się zmieścić do takiego samochodu. Do takiego samochodu powinna się też zmieścić trójka dzieci, 2, 3 w fotelikach i to jedno starsze, no właśnie, to już będzie musiała być dorosła osoba, która na przykład będzie tam z tyłu siedziała bez fotelika. Dobrze. Mamy już ogólne założenia, wiemy już, czy będziemy tym samochodem jeździli sami, czy z rodziną, czy będzie jeździła żona, mąż, partner, partnerka, ktokolwiek. Kolejny punkt programu to jest budżet. Ile masz do wydania, jak sfinansujesz ten zakup, bo musisz o tym pamiętać, że samochód to jest pozycja, stała pozycja w miesięcznym budżecie. To nie jest tak, że po prostu kupisz sobie samochód i on nagle będzie jeździł bezproblemowo. Ten samochód wymaga jakiegoś serwisowania, ten samochód wymaga dolewania paliwa, ten samochód wymaga ubezpieczenia. Ten samochód, jeżeli kupujesz go na kredyt albo w leasingu, może też wymagać spłaty jakiejś miesięcznej raty leasingowej czy kredytowej i na tej podstawie musisz sobie ustalić budżet. Kiedy już znasz ogólne założenia i budżet, przechodzimy do punktu numer 3. Punkt numer 3 to segment. Wybierasz segment samochodu. Czy potrzebujesz samochód z segmentu D, czy może samochód kompaktowy, czy może minivana, jakiego minivana, a może poszukujesz czegoś zupełnie małego, wręcz roadstera, tak jak ten.
Na przykład w moim przypadku okazało się, że chcieliśmy samochód, który po prostu będzie się jakoś wyróżniał i szliśmy od Volkswagena Up aż do Mazdy MX-5. I tak skończyliśmy z Mazdą MX-5. Po drodze zdaje się była jeszcze Kia Soul, Citroen DS3, Fiat 500 w wersji Cabrio. Jak widzicie, mieliśmy spory rozstrzał, natomiast dla nas najważniejszym punktem to było, że samochód ma się wyróżniać, samochód ma być fajny. Dalej, marka. Marka to kolejny ważny wyróżnik, kiedy kupujemy samochód. Po pierwsze, jakie jest postrzeganie marki, jakie jest Twoje postrzeganie marki? Czy na przykład uważasz, że Skoda to jest marka kapeluszników, czy Skoda to jest marka ludzi wyjątkowo oszczędnych? Zresztą mam wrażenie, że to samo tyczy się Toyoty. Toyota to jest marka, którą mogą jeździć seryjni mordercy, bo nikt ich nie zauważy. Naprawdę, to jest bardzo nudny samochód dla bardzo nudnych ludzi. W tym momencie przepraszam wszystkich kierowców, właścicieli Toyoty. Niezawodność. Niezawodność to jest kolejna rzecz, która powinna gdzieś tam z tyłu głowy Wam mrugać, dzwonić, czy cokolwiek robi się z tyłu głowy. W każdym razie niezawodność. Czy ten samochód jest niezawodny, czy podoba Wam się marka. Potem oferta. Załóżmy, że macie dwie lub trzy marki, które Wam się podobają, które są według Was i według tego, co przeczytaliście w sieci i w gazetach, są te marki w miarę niezawodne. Idziecie do jednego salonu, do drugiego salonu, tu Wam ktoś oferuje lepszą cenę, ale być może tu jest lepszy serwis. A skoro o serwisie mowa, to serwis musi też być dostępny. Ten serwis musi być tani i ten serwis musi być dostępny. Ja na przykład bardzo nie lubię jeździć na drugi koniec miasta, żeby przeserwisować samochód. Dlatego też, wybierając samochód, patrzyłem na to, jak blisko jest serwis w stosunku do mojego albo biura, albo domu, bo ja lubię się po prostu przejść na spacer, nawet jeśli nie wyglądam. Mógłbym teoretycznie pojechać na rowerze, gdybym miał nieco większy samochód i wtedy ten rower zapakować do bagażnika. Co prowadzi nas do kolejnego punktu, czyli wożenie przedmiotów, z którymi mamy codziennie do czynienia. Wydawałoby się Wam, że nie powinno być z tym problemu, to jest duże kombi, tu się powinien zmieścić rower. Ups, już biorę ten rower i teraz próbuję go zmieścić. Od razu tu przygotowałem sobie taki ręcznik, żeby pedałami nie zarysować zderzaka. Ups, i teraz próbujemy. To powinno być dziecinnie łatwe. Jak widzicie, ja już zdemontowałem roletę i nieprzypadkowo, bo się okazuje, że rower w tak dużym samochodzie, widzicie kierownicę, nie przeszedłby, gdybym miał tu roletę. Teraz muszę go tu jakoś dopchnąć. No i widzicie, ja nie lubię jeździć na rowerze, ale być może Wy lubicie jeździć na rowerze, być może Wy macie dzieci, być może macie wózek, być może jest to jeden wózek, a być może jest to taka dwuosobowa gondolka, jeśli ktoś z Was trafił los na loterii i wygrał bliźniaki. Także to wcale nie jest takie oczywiste.
Zwróćcie też uwagę na to, kto tym samochodem będzie jeździł i komu w tym samochodzie ma być wygodnie. Jeśli jesteś dwumetrowcem, a masz żonę, która ma 1,50 m wzrostu, to z dużym prawdopodobieństwem jedno z Was będzie musiało pójść na jakiś kompromis, więc być może wybierając ten samochód, zwracajcie uwagę na to, żeby wygodnie było najczęstszemu użytkownikowi tego samochodu. Jeśli planujecie wozić swoich rodziców, dziadków, emerytów, zwróćcie uwagę na to, żeby samochód był odpowiednio wysoki, ale nie za wysoki. Niekoniecznie musi być to crossover, bo do crossovera trzeba wysoko unieść nogę. Być może wystarczy minivan, gdzie siedzi się jak na krześle. To są tego typu szczegóły. Jeszcze jedna najważniejsza rzecz na końcu, czyli czy podoba Wam się dany samochód, czy podoba Wam się ten samochód, który chcecie kupić. Mnie na przykład, z całym szacunkiem dla Toyoty, która jest świetnym samochodem i tak naprawdę byłbyś nieodpowiedzialnym kretynem, gdybyś nie kupił Toyoty. Mnie na przykład Toyota się po prostu nie podoba, bo jest zbyt nudna i dlatego wybrałem ten samochód. Ale to jest moje prywatne uwarunkowanie, to jest moja prywatna opinia, moje prywatne wymogi. Natomiast jeśli Twoje wymogi są inne, być może będziesz chciał kupić hatchbacka, być może będziesz chciał kupić samochód z segmentu B. W każdym razie zastanów się nad tym i te 5 punktów, czyli ogólne założenia, budżet, segment, marka i ten czynnik osobisty ostatni, te 5 punktów powinno pomóc Ci podjąć właściwą decyzję. Jeśli podobają Ci się tego typu porady, daj mi kciuk w górę, daj znać w komentarzach poniżej. Napisz, jak Ty wybierałaś samochód, czy Twój wybór okazał się udany. Zasubskrybuj też mój kanał. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej tego typu testów czy porad, to dajcie mi znać także w komentarzach poniżej. Postaram się zastosować do Waszych próśb. A tymczasem do zobaczenia i idę odwieźć ten rower do garażu, bo ja na co dzień z niego nie korzystam. Cześć!